Zaczynamy od nowego wizerunku centrum stolicy. Wysokościowce, deptak w kształcie elipsy, dużo zieleni i przestrzeń dla warszawiaków. Tak ma być w przyszłości. Decyzję podjęła Rada Warszawy, uchwalając realizację nowego planu zagospodarowania przestrzennego placu Defilad.
Serce stolicy niekoniecznie jest jej wizytówką. Blaszaki, jeden wielki parking, czyli prowizorka. Choć plan zagospodarowania jest, uchwalony w poprzedniej kadencji. Teraz trafi do kosza.
Projekt uchwały został przyjęty.
To oznacza, że miasto będzie pracować nad nowym planem. Centrum ma być drugim Manhattanem. To rewolucja czy ewolucja? Są wątpliwości.
Będzie olbrzymi krach komunikacyjny, gigantyczne korki i będą na tym cierpieli mieszkańcy Warszawy, a miasto z kolei nie odzyska tego kwartału dla, jako, jako tak prawdziwego centrum.
Rozpoczęcie prac nad nowym planem y, zajmie tyle czasu, że już w tej kadencji się tego nie zrobi.
A to oznaczałoby prowizorkę na lata.
Myślę, że w granicach roku powinniśmy być w stanie przedstawić Radzie gotowy projekt.
Ratusz zostawia sobie furtkę. Jeśli w trakcie prac okaże się, że efekty są nie najlepsze, wróci do obecnego planu.
Pociągnie za sobą na pewno dosyć, dosyć duże wydatki.
Pojawia się też pytanie, co z decyzjami już wydanymi.
Te obiekty pozostaną, one mogą być inwestowane. Podpisujemy w tej chwili umowę na projekt z panem Kerezem na projektowanie Muzeum, Muzeum Sztuki Nowoczesnej i to będzie robione.
Miała być niewysoka zabudowa, przywrócenie przedwojennego charakteru. Co będzie?
Teraz to rzeczywiście będzie centrum miasta z prawdziwego zdarzenia.
Jednak plany radnych P O oraz L I T ostatecznie musi zatwierdzić wojewoda mazowiecki.